No, dzisiaj będziemy robić jump challenge, czy tam skok challenge, jak kto chce. To jest nowy gościu na kanale, czyli Karol. Teraz on, te, teraz on będzie kamerował. Bo ja będę skakał z tego gdzieś tu i będzie I believe I can fly. Okej, dobra, dawaj, kameruj. Kameruj! Kameruj! Kapi, ale tak jak...
Tam, tam.
Po, powiem ci, jak masz huśtać. Dobra? Mocniej.
Lol. Mrówka. Lol. Trololo.
Trochę mocniej. Okej, tak wystarczy. Mocniej.
A ty się boisz, ja miałem mocniej. Jeśli tak będziesz miał mocniej.
Ja powiem, kiedy gdzieś wystarczy.
Dobra! Nie będę się trzaskał.
Wystarczy? Błe, błe.
<laughs> Ja mogę się na tym krzesle.
Jeżeli dobijecie dziesięć tysięcy, żartuję. Jeżeli dobijecie dziesięć łapek, robimy kolejny challenge na kanale.
Bartek, telefon ci rozładował.
Jak to?
Prawie nic nie widać.
Czekaj, dobra, skaczemy. I...
Więc kamery dopóki jeszcze czas.
Dobra, to był ja.
Ej, zaraz! Ja tak się ubiegam.
To był ja, ja, ja. Oła, moje serce. Trochę bolało, jak na dupę się ląduje.
Serce jest po lewej, nie po prawej.
Mm, dobra, dawaj.
A, bo...
Tak, i to jest pierwszy odcinek z serii Bartlendż.
No prawie się wrąbał.
I przepraszam, że tak dawno robiłem zapowiedź tej serii, ale po prostu zapomniałem o niej.
Dajcie się teraz chyba.
I wybaczcie, że tak długo nie było filmów. Taki jump, jump challenge, nie? Jak Charlie Charlie challenge. Tak w ogóle łapka w górę dla Skyena za ten rap o wąsy Izaka. Wąsy Izaka, zamienię ciebie w gnój.
Mogę skakać już?
Czekaj. Jeszcze dwa razy mocne. Dobra, dwa razy, ale mocniejsze. Jeszcze raz. I... Skakaj!
Tak, zostaw mnie tutaj.
Skakaj! No Jezu, bo słabnie to. No.
Gdzie Adam mały normalnie.
Teraz ja. A na ostatnią... Teraz Skapi, a pod koniec jeszcze raz ja.
Szybko, bo się kamera wyłączy.
Dobra, dopiero trzy minuty.
Wiem, że to będzie krótki odcineczek, ale takie są challenge, nie? Tak samo Misz Challenge.
To są yy, odcinki.
Challenge z Jodą. Ha, poczek- czekajcie.
Już?
O, to jest rana z pierwszego skoku. Okej.
Wystarczy?
Jesz- yy, jeszcze raz mocny. I skakaj, Kapi, skakaj! Jak widzieliście to? Dobra, zatrzymaj to, teraz ja ostatni raz.
Wow.
No ja będę kamerował.
No.
Widziałeś tu Karolcia na chodnik.
Dobra, nie przejmuj się, że...
Więc jeszcze raz Bartek.
Nie, nie przejmuj się, że jest ciemno, po prostu się ekran ściemnił.
Najpierw wolno. Szybciej.
I nagraj jeszcze nasze rowery, jak tam stoją.
To są nasze rowery, o. Ściany chyba nie widać.
Dobra. Nie no, widać, dobra, kameruj.
Nie widać, spoko. Czekajcie, jeszcze tutaj poprawiam, spoko.
No, jeszcze raz. Jeżeli dobijecie dziesięć łapek w górę, robimy kolejny odcinek z serii już jutro albo dzisiaj. Tylko muszę znaleźć jakiś fajny czas.
Dzisiaj już na pewno nie.
No dzisiaj nie. Może jutro. Tak, powracam do nagrywania. Jej! Tak, także zaraz wyskoczę i będzie taki fajny pixel arcik. Jak, jak ci powiem, masz właśnie kliknąć ten kwadrat, co wtedy kliknąć, dobra?
A jak kiedy?
Jak ci powiem. I okej, jeszcze raz. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i subskrybujcie. Dobra, klikaj.